Może od razu w tym nagraniu przejdę do rzeczy, bez jakichś długich wstępów, ale może wstępem do tego będzie, że właściwie wczoraj usłyszałem coś, co mnie zszokowało. Coś, co mnie zszokowało. Usłyszałem to z ust księdza katolickiego, który jest... Jeszcze sobie przed chwilą właściwie dokładnie sprawdziłem, kim on jest, żeby się nie okazało, że gdzieś tam został on w jakiś sposób wydalony z Kościoła katolickiego za to, co powiedział, czy za jakieś kontrowersje i tak dalej. Ale nie, jest to katolicki duchowny, jest biskupem. Na Wikipedii jest napisane, że był biskupem pomocniczym Los Angeles, teraz aktualnie jest on biskupem Winona Rochester od 22 roku, więc Robert Barron. Robert Barron. I teraz wczoraj słyszałem, szukając jakichś takich materiałów, ponieważ pewien takie zagadnienie teologiczne gdzieś tam szukałem informacji dotyczące tego, jakichś wykładów na YouTubie i tak dalej. I przypadkiem właśnie kliknąłem sobie, ponieważ było to troszeczkę związane z tematem, był to krótki filmik i tam właśnie w tym filmiku usłyszałem z ust właśnie tego biskupa Roberta Barrona coś, co mnie zszokowało. Nie wiedziałem wcześniej o tym, mimo że o tym, że jest taki pogląd, który powiedzmy jest taka nauka Kościoła katolickiego, mimo że sam dość dobrze tą naukę znam, ponieważ 2 lata byłem w zakonie, w seminarium zakonnym i też sam na własną potrzebę studiowałem katechizm Kościoła katolickiego, żeby poznać też tak naprawdę jaka jest nauka Kościoła katolickiego. Więc studiowałem troszeczkę na własne potrzeby katechizm Kościoła katolickiego, żeby poznać tą naukę i nie wiedziałem, że właśnie taka nauka jest. Myślę, że na ten moment jesteście już ciekawi, co to za nauka i już wam to przeczytam. Może, żeby nie być po prostu gołosłownym, to może dam link do tego też nagrania YouTube, żeby jeżeli ktoś chciałby sobie to sprawdzić. W każdym razie padło to z ust biskupa Kościoła katolickiego, który jest cały czas na urzędzie i powiedział on, jest to fragment dłuższego wywiadu, ale chcę zwrócić uwagę, bo to był krótki filmik, chcę zwrócić uwagę na jedną wypowiedź. Powiedział coś takiego. Tłumaczę tutaj na polski, bo to jest wywiad w języku angielskim, ale przetłumaczę to od razu na polski. Powiedział tak. Sobór Watykański, generalnie chodziło o rozmowę na temat Jak to jest, czy członkowie innych religii także będą zbawieni, czy nie będą zbawieni? Ponieważ gościem był właśnie ten biskup katolicki, a tym, który prowadził tą rozmowę, był, z tego co rozumiem, praktykujący Żyd. I biskup Robert Barron powiedział coś takiego w tym kontekście. Sobór Watykański II, czyli jego nauka, mówi, że ateista dobrej woli może być zbawiony. Zaznaczył, jeśli kieruje się sumieniem, jeśli kieruje się nakazami sumienia. Później za chwilkę powtórzył, Sobór Watykański II mówi, nawet ateista, jak to powiedział, goodwill, of goodwill, czyli ateista dobrej woli, może być zbawiony. Szokujące? Może jakby powtórzę to jeszcze raz. Ateista, czyli człowiek, ateista, już nie będę tego sprawdzał w internecie, co to znaczy, wiemy, co to znaczy, tak? Ateista, jak spotkamy człowieka, który mówi, jestem ateistą, to znaczy nie wierzę w Boga, tak? Nie wierzę, że Bóg istnieje, tak? I jak się rozmawia z ludźmi, ja rozmawiam czasem z ludźmi, czasem ewangelizuję, czasem próbuję przekazać Ewangelię, to czasami osoby mówią, tak? I jestem ateistą, tak? Czyli nie wierzę w Boga, nie wierzę, że Bóg jest, tak? Nie chcę mieć z Bogiem nic wspólnego i tak dalej. Większość z tych osób, które mówi, że są ateistami, oczywiście słyszało o Panu Jezusie Chrystusie, bo to są przeważnie osoby, które zostały gdzieś w jakiejś kulturze katolickiej, przynajmniej wychowane i tak dalej w Polsce. Więc wiedzą o Panu Jezusie Chrystusie, znają Ewangelię, plus minus oczywiście i tak dalej. W każdym bądź razie mówią, nie wierzę w Boga, Boga nie ma, czyli jestem ateistą. I biskup Robert Barron mówi, że jeśli ateista kieruje się sumieniem, może być zbawiony. No i dobra, teraz to, dlaczego mnie to tak zszokowało, prawda? Przeczytam wam, co mówi nauka, jaka jest nauka Pisma Świętego. Czyli przeczytam wam dwa fragmenty z Pisma Świętego po prostu. Pierwsze to list do Rzymian 18-21, to jest pierwszy rozdział. Jest napisane tak. Gniew Boży bowiem objawia się z nieba przeciwko wszelkiej bezbożności i niesprawiedliwości ludzi, którzy zatrzymują prawdę w niesprawiedliwości. Ponieważ to, co można wiedzieć o Bogu, jest dla nich jawne, gdyż Bóg im to objawił.
Jakim to objawił? Teraz 20 werset. To bowiem, co niewidzialne, to znaczy jego wieczna moc i bóstwo są widzialne od stworzenia świata przez to, co stworzone. Po to, po co? Aby oni byli bez wymówki. Tak pisze Paweł. Po to, by byli bez wymówki. Dlatego, że poznawszy Boga, nie chwalili Go jako Boga, ani Mu nie dziękowali, lecz znikczemnieli w swoich myślach i zaćmiło się ich bezrozumne serce. Jak się troszeczkę popatrzy na ten fragment i pomyśli o tym, co tu jest napisane, to wynika z tego, że Paweł podaje pewien jakby argument, że ludzie, którzy mówią, że Boga nie ma, są bez wymówki, że nie mają żadnej wymówki, żeby uznać Boga jako Boga, ponieważ mówi, że o Bogu świadczy Jego stworzenie, czyli to, co stworzył Bóg, wokoło to, co możemy zaobserwować, świadczy o tym, że świat ma swojego stworzyciela i jest Bóg, tak? Mówi, że ci ludzie są bez wymówki, którzy odrzucają, są bezbożni i niesprawiedliwi, odrzucają Boga i są bez wymówki. I teraz to jest jeden fragment, który chciałem wam przeczytać, czyli że po prostu jeżeli natrafimy na osobę, którą Boga nie ma, to dla Boga nie jest to żadna wymówka, żadna z wymówek, który ta osoba ateista poda, jest ważna, ponieważ według Pisma Świętego, według nauki apostoła Pawła, ci ludzie widzą stworzenie i w tym sposobem bardzo łatwo można zobaczyć, że jest jakiś stworzyciel, ponieważ na podstawie tego, jak niesamowicie świat jest stworzony, tak? I teraz drugi fragment, żeby to nie było za długie nagranie, to będzie z Dziejów Apostolskich 17, 30, 31 i Paweł też tak naucza. Bóg wprawdzie pomijał czasy tej nieświadomości, teraz jednak nakazuje wszędzie wszystkim ludziom pokutować, gdyż wyznaczył dzień, w którym będzie sprawiedliwie sądził cały świat przez człowieka, którego do tego przeznaczył, zapewniając o tym wszystkich przez wskrzeszenie go z martwych. Czyli tu jest napisane, że nakazuje wszędzie wszystkim ludziom pokutować. Czyli to jest też ważne, dlatego że on sam wyruszył w podróż, misję ewangelizacyjną, bardzo jego życie było wręcz na tym skupione, żeby dotrzeć do jak największej liczby ludzi, ogłosić Ewangelię w jak największym obszarze, dotrzeć do jak najwięcej, do tylu grup ludzi, ilu jest to tylko możliwe. I tak jakby go Bóg oczywiście też w tym poprowadził, bo zakazał mu w jedno miejsce gdzieś tam iść, tak? Na pewien obszar, na danym momencie oczywiście, tak? Albo jemu, trudno powiedzieć z jakich powodów.
W każdym razie stara się dotrzeć możliwie do wszystkich ludzi, aby, zresztą mamy taką naukę Pisma, że chce Bóg, żeby głosić wszystkim i chce, żeby wszyscy ludzie doszli do poznania prawdy. Dlatego właśnie mamy głosić Ewangelię wszędzie i wszystkim. I dlatego misjonarze docierają z Ewangelią, starają się dotrzeć do Ewangelią do wszystkich tych miejsc, w których jeszcze Ewangelia nie była głoszona. Natomiast tutaj powrócę do tej wypowiedzi. Tutaj jest wypowiedź taka, że jeżeli mamy ateistę, bo jeżeli by ten powiedział, tak, biskup, że nie wiemy jakim sposobem, ale jeżeli jakaś osoba gdzieś nie usłyszała jeszcze Ewangelii o Chrystusie, tak, gdzieś w jakimś miejscu świata, gdzie nie dotarła, powiedzmy w cudzysłowie, cywilizacja, media, misjonarze i tak dalej. Jeśli ta osoba gdzieś tam nie usłyszała Ewangelii, to jeżeli ta osoba żyje zgodnie z nakazami sumienia, to ta osoba może być zbawiona, tak? Jeżeli coś takiego jeszcze by powiedział, to jeszcze w jakiś sposób teologicznie i z nauką Pisma Świętego byłoby to do przyjęcia, tak? Że nie wiemy tak naprawdę, jak Bóg będzie sądził takie osoby, ale raczej Biblia naucza na ten temat, że będzie przez właśnie nakazy sumienia, czy człowiek postępował zgodnie z nakazami sumienia, czy nie. To jeżeli byłaby to taka wypowiedź, to byśmy mogli w stanie to przyjąć i powiedzieć, ok, to jest racjonalne, to jest zgodne z nauką Biblii. Bo do końca nie wiemy, jak to będzie, ale jak to będzie Bóg takie osoby sądził, do których nie dotarła Ewangelia, ale mamy prawo przypuszczać na podstawie Pisma, że właśnie tak, w ten sposób to będzie, tak? Ale to jest taka hipotetyczna jakaś sytuacja, dotyczy niewielu, niewielu ludzi na ziemi. Ale tu jest wypowiedź, że ateista nawet, czyli osoba, która wypiera się Boga, mówi, że Boga nie ma, będzie zbawiona, jeśli żyje z nakazami, według nakazów ducha, nakazów sumienia. Natomiast Pismo Święte naucza inaczej. I teraz dlatego mnie to tak zbulwersowało. Pierwsze moje takie... Dlaczego mnie to tak zbulwersowało? Dlatego mnie to tak zszokowało. Po pierwsze, nie wiedziałem, że taka jest oficjalna nauka Kościoła katolickiego. Że nawet ateista może być zbawiony, tak? Dlaczego mnie to tak też... Moja pierwsza myśl była taka, zszokowało mnie to, bo nie wiedziałem o tym, tak, że taka jest nauka. Dlaczego mnie to zbulwersowało? Zbulwersowało mnie to, znaczy zbulwersowało, no oczywiście, że też, tak, bo jeżeli wysłuchało tego filmiku 100 tysięcy osób, tak jak widzę, i usłyszało taką informację, Pierwsza moja myśl, i zostało wprowadzonych w błąd, tu nie jest mowa o tym, tak jak Jezus powiedział, że ja jestem drogą, prawdą i życiem i nikt nie przychodzi do Ojca jak tylko przeze mnie. Tak? Tylko przez Jezusa można przyjść do Boga. On mówi tak, inne wyznawcy innych religii, tak, mogą być zbawieni jak najbardziej, tak? Nawet ateista może być zbawiony, ważne są tylko nakazy sumienia. Moja pierwsza myśl, po co głosić Ewangelię? Po co głosić Ewangelię? Po co zadawać sobie trud głoszenia i docierania do ludzi z Ewangelią, skoro tak naprawdę ateista może być zbawiony, osoba, która nie uznaje Boga, która wypiera się Boga, która mówi, że Boga nie ma. Tak? Przeczytałem wam dwa fragmenty z Pisma Świętego, gdzie jest napisane, że wszystkim ludziom nakazuje Bóg pokutować. Wszystkim ludziom, ponieważ wszyscy ludzie zgrzeszyli. Bo mówienie, że ateista, osoba, która mówi nie ma Boga, ateista mówi, że to jest osoba, która nie ma, mówi, że to jest osoba, która mówi, że nie ma Boga. Myślenie, że ateista postępuje z nakazami sumienia, nie wiem skąd jest to wzięte, to w ogóle myśl, bo Biblia naucza, że nie ma takiej osoby, która nie zgrzeszyłaby. Nie ma takiej osoby, nie? Zasadniczo takie jest nauczanie Biblii. Nie ma osoby, która by nie zgrzeszyła, dlatego wszyscy muszą usłyszeć Ewangelię. Tak? Paweł mówi, że wszystkim Bóg nakazuje pokutować. A druga sprawa jest taka, że ateiści, z którymi ja rozmawiałem, i ateiści, ludzie, którzy mówią, że Boga nie ma, to są ludzie, których ja na 100% wszyscy, z którymi rozmawiałem, zasada jest generalnie taka, że ludzie zasadniczo w dzisiejszych czasach, którzy określają się jako ateiści, mówią tak dlatego, że właśnie nie chcą żyć w zgodzie z Bożymi przykazaniami, chcą żyć po swojemu i dlatego udają, że Boga nie ma. Zasadniczo to jest po prostu uchylanie się od odpowiedzialności za swoje czyny i powiedzenie, chcę żyć po swojemu, dlatego uważam, że Boga nie ma. O to w tym wszystkim chodzi. Ateiści, z którymi rozmawiałem zasadniczo, to byli ludzie, którzy chcą żyć po swojemu, łamać Boże prawo bez żadnych konsekwencji, nie podporządkować się żadnym Bożym normom, nakazom i chcą żyć po swojemu, dlatego mówią, jestem ateistą, tak? Zasadniczo, tak? Więc no możecie też napisać w komentarzu, co sądzicie o takiej wypowiedzi. Dla mnie to jest szokujące, bo nie wiedziałem, że taka jest nauka Kościoła katolickiego, mimo że studiowałem katechizm Kościoła katolickiego. U mnie pojawia się taka myśl i takie zastanowienie. W takim razie, skoro ateista nawet może być zbawiony, już nie mówiąc o wyznawcach innych religii, to To dlaczego, po co głosić Ewangelię? Po co głosić Ewangelię? Po co wysyłać misjonarzy? Po co Pan Jezus mówił, żeby szli wszyscy wszędzie, skoro i tak ludzie, wyznawcy innych religii będą zbawieni, skoro i tak nawet ateiści, którzy mówią, że Boga nie ma, bo chcą żyć po swojemu, i tak będą zbawieni, tak? Rozumiemy, o co chodzi? Jeżeli nawet ten ksiądz nie miał tego na myśli, tylko miał na myśli coś innego, to powinno być jakieś sprostowanie tego wszystkiego. Ale tu nawet on nie przytaczał swojej myśli, tylko najgorsze jest w tym, że przytaczał oficjalne nauczanie Soboru Watykańskiego II, który jest oficjalnym nauką Kościoła katolickiego. Szok.